Gminny Żłobek w Kleszczowie wita bardzo serdecznie, włączając się w akcję Challange Gaszyn i dziękując za nominację Gminie Kleszczów. Wszystkim dzieciom oraz Wojtusiowi życzymy dużo zdrówka, a do dalszej akcji nominujemy następujące podmioty: Publiczny Żłobek Jaś i Małgosia w Bełchatowie, Zespół Szkolno-Przedszkolny w Gomunicach oraz Przedszkole Samorządowe w Lgocie Wielkiej. Przechodzimy do wykonania zadania. Gotowi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dziękuję.